Witam z tej strony Maciek z kanału Dobre Rzuty i zapraszam na przegląd podręcznika do systemu Forbidden Lands pod tytułem Raven's Purge. Jest to podręcznik opisujący świat oraz zawierający w sobie też kampanię. Yy, dlatego chciałbym od razu ostrzec, że będą spoilery, czyli mogą się pojawić pewne informacje, które jeśli planujecie grać w tą kampanię, mogą wam zepsuć. Więc jeśli nie chcecie, nie chcecie zdradzać żadnych tajemnic związanych z samą kampanią, nie oglądajcie. Eee, za to mistrzów gry serdecznie zapraszam. Przejrzymy podręcznik i na koniec naszego tego przeglądu zrobię też krótką recenzję, powiem, co myślę o samej tej kampanii. Najpierw zaczniemy od samego wyglądu podręcznika. Podręcznik jest wydany no, doskonale, tak? Yy, twarda oprawa, szyty, gruby podręcznik, całości w czerni i bieli, tak jak podręczniki yy, główne, które znaliśmy z pudełkowego wydania. Podręczniki, tak jak podstawka do Forbidden Landsów, są ilustrowane przez dwie osoby. Przede wszystkim przez Nilsa Gulliksona, który jest jakby głównym ilustratorem do Forbidden Landsów. Tutaj jeszcze mu pomaga Niklas Brandt. No i okładkę mamy autorstwa innego człowieka, to jest Alvaro Tapia, znany z ilustracji do um, Trudvanga, między innymi. Co do samej ilustracji na okładce, to kilka słów muszę powiedzieć, dlatego że ilustracja sama bardzo mi się podoba. Yy, I przedstawia dwie postacie, które pojawiają się w trakcie tej przygody, ale są absolutnie drugorzędnymi, drugoplanowymi postaciami, które nie mają żadnego wpływu na fabułę. Więc mam wrażenie, że panowie z Free Allegiance, Free League e, kupili ilustrację i potem dodali do tej ilustracji dwie postacie, które tak naprawdę w startowej wersji przygody prawdopodobnie ich tam nie było. Jeszcze jedno słowo tylko odnośnie samej, e, samego wydania. Ja spróbuję zbliżyć, żeby może to było widoczne. Okładka ma fakturę taką udającą len, co robi rewelacyjny efekt. Bardzo jest ładnie wydany, naprawdę świetnie wygląda na półce i na pewno super się będzie używało tego podręcznika. Także mamy Forbidden Landsy. Jest to, tak jak powiedziałem, kampania, która jest przede wszystkim bardziej niż kampanią, opisem świata. A jest to spowodowane tym, że nie ma tutaj żadnej głównej linii fabularnej. Zamiast tego w podręczniku tym mamy opis lokacji. Tych lokacji jest dziewięć i to jest właśnie tam Grindbone, Ravenholm, Amber's Peak, Eye of the Rose, Pelagia i tak dalej. I w tych lokacjach pojawiają się przedmioty i zahaczki, przedmioty, osoby, zahaczki fabularne, które mają wpływ jakby na główny wątek, czy raczej ma wpływ na cele głównych B N-ów, którzy stanowią o tej kampanii. Ale głównej fabuły jako takiej nie ma. Gracze, jeśli się nie zainteresują, to mogą w ogóle nie zauważyć tego, że grają w kampanię. Mogą w ogóle nie dotknąć tej kampanii, mogą nawet nie wiedzieć, że coś się dzieje naokoło nich. Kampania sama zbudowana jest po wstępie w pierwszych rozdziałach na yy, Magicznym przedmiocie o nazwie Stanengist, który jest magiczną koroną z kryształami zawierającymi elfie dusze w sobie, z których część tych kryształów się jakby pogubiła, została z korony owej wyjęta i zagubiona. I znajdują się one w rozmaitych miejscach. Jakby głównym celem tej kampanii jest pozbieranie tych kryształów, zmontowanie korony z powrotem i użycie jej w jeden z kilku określonych sposobów. Key Players to jest tak naprawdę najważniejszy rozdział tej kampanii. Strony od dwudziestu dziewięciu do czterdziestu ośmiu, które teraz przerzucę sobie, pozwolę do tych stron przejść od razu, żeby pokazać, jak to wygląda. Opisuje nam ważne osoby w tym świecie i są to na tyle ważne osoby, raczej w tym sensie ważne osoby, że chcą one ową koronę, ów Stanengist, zdobyć w jakimś celu lub posiadają jeden z kryształów, które ten Stanengist stworzą lub tworzyły. Do każdego tego keyplayera jest zawsze ilustracja, żeby można było w razie czego handout mieć dla graczy, pokazać, jak ta osoba wygląda. Są podane, jest tabelka oczywiście z Key N P Cs, są legendy, dlatego że tak jak w Forbidden Landsach, tak tutaj oni kontynuują tą zasadę, że jeśli wprowadzasz coś ważnego, to daj graczom legendę, żeby mieli też na papierze jakąś informację na temat miejsca, osoby, przedmiotu. I co najważniejsze, są cele. Yy, goals, tak? Overt goals, czyli główne cele, takie ogólnie znane, i secret goals. Każda z tych postaci ma taki zestaw właśnie celi. I gracze, mistrz gry i gracze, którzy napotkają na którąś z tych postaci, właśnie z tych kluczowych graczy w tej kampanii, będą mogli z tymi celami grać, współgrać lub przeciwstawiać się im, jeśli się zainteresują. Jeśli się zainteresują, bo jeśli się nie zainteresują, to mogą równie dobrze zobaczyć, że jest to po prostu jakaś osoba tła. Co ciekawe, i jest to dla mnie absolutnie rewelacyjne i rzadko spotykane w wielu, wielu kampaniach, te postacie, które tutaj mamy, których mamy możliwość spotkania, które są tutaj głównymi osobami w kampanii, są również głównymi osobami w tym settingu. To nie są postacie stworzone konkretnie na potrzeby tej kampanii, gdzie oprócz tego jest tam gdzieś sobie jakiś król, który jest bardzo ważny i on jest na tyle ważny, że w kampanii go możesz co najwyżej spotkać i zamienić dwa, go, mu dwa słowa, bo on jest kluczowy do settingu. Nie. Wszystkie te postacie to są kluczowe postacie do settingu i wszystkie je spotykamy. To tak, jakbyśmy mm, grali właśnie na przykład w świecie Władcy Pierścieni i cały czas spotykali na swojej drodze Gandalfa, Aragorna, Legolasa i próbowali pomiędzy nimi ich sekretne cele y, spełniać lub nie spełniać, razem z możliwością zabicia tych postaci, bo jak najbardziej są współczynniki, a przy niektórych na przykład demonicznych postaciach też sposoby, w jaki da się je zabić definitywnie.
I to jest jedna z większych sił według mnie tej kampanii. Fakt, że gracze na swojej drodze będą spotykali postacie bardzo, bardzo ważne. Postacie, które są głównymi postaciami, głównymi graczami na tym świecie i będą mogli w trakcie trwania kampanii zmienić oblicze świata. I to nie tylko zmienić tak, jak w Forbidden Landsach jest w założeniu, poprzez zbudowanie swojej twierdzy i stwierdzenie teraz my tutaj rządzimy i my jesteśmy księciami tego, tego terenu. Nie, w Forbiddenach jest ten taki główny wróg, prawda, zły czarnoksiężnik, który nie wiadomo czy żyje, czy nie żyje. Tutaj jest pełna informacja, co się z nim stało. Yy, I to jest właśnie ów Zytera, ten taki pajęczy osobnik złożony z dwóch postaci, tak na dobrą sprawę, który jest demoniczną hybrydą właśnie czarodzieja z jego córką. I w wyniku działania tej kampanii gracze mają możliwość, będą mogli nawet tą osobę zabić. I to jest trochę jak zabicie Saurona we Władcy Pierścieni, więc mamy ogromny wpływ graczy na losy światła, świata. I to jest rewelacja, to jest naprawdę super. Gracze mogą czuć się zaangażowani w całe losy zakazanych ziem i to w taki bardzo wyraźny sposób. Jest tu trochę postaci, które są uznawane jako ci gracze kluczowi, którzy tak na dobrą sprawę mają bardzo mały wpływ na fabułę, ale dzięki temu takiemu sandboxowi, sandboxowemu stylowi gry mogą, może okazać się w waszej kampanii, że urosną do roli postaci głównych, co też jest bardzo fajne. Dalsza część podręcznika, która no, praktycznie cały podręcznik, to są już opisy konkretnych lokacji. Nie będę tutaj każdej lokacji opisywał, bo to po prostu za bardzo nie ma sensu. Tylko wspomnę, że do każdej jest właśnie taka jak tutaj czarno-biała mapka z numerami odnoszącymi się do opisu konkretnych lokacji dalej. Te same mapki, bez numeracji, ale za to w pełnym kolorze, można za darmo pobrać ze strony wydawcy i wydrukować sobie jako handouty dla graczy, jako pomoc, żeby naprawdę fajnie zobrazować lokacje, do których gracze docierają lub które chcą zamienić na swoje właśnie siedziby lub twierdze. Także też fajny, fajny układ, bardzo fajna rzecz. Rzecz, która troszeczkę z kolei kłóci się z ideą grania sandboxowego, są opisane te lokacje, są opisane, gdzie one powinny się znaleźć, w sensie na przykład, że są to ruiny, które muszą być w górach, są to ruiny, które muszą być w lesie, jest to wioska, która musi być nad morzem lub nad rzeką, ale nie ma żadnej tabelki na przykład do wylosowania, że w tym momencie gracze docierają do ruin i to są te konkretnie ruiny, więc mistrz gry musi jakby odejść od tej idei sandboxa i trochę właśnie oldschoolowego grania z tabelkami, prawda, losowymi lokacjami i samemu określić, gdzie te lokacje się znajdują. A to może być trochę nieciekawe, bo wtedy mistrz gry dostaje tą pełną kontrolę, że do tej finałowej, najważniejszej lokacji gracze na pewno dotrą na samym końcu. A o ile byłoby ciekawsze, gdyby oni jedną, zupełnie przypadkowo do jednej z pierwszej lokacji trafili do zamku głównego złego, tak? Który wcale nie ma w celu zabicie drużyny, prawda? On chce ich wykorzystać, więc to też zmieni dynamikę całą kampanii, zmieni wygląd całego, całej kampanii i sprawi, że będzie ona wyjątkowa.
Więc mamy całą masę lokacji, mamy całą masę przeciwników, nowych potworów, które są, yy, które nie pojawiały się w podręczniku głównym. Yy, mamy tutaj też główny innych ważnych graczy, którzy byli opisywani w podręczniku głównym. Tutaj pojawiają się już dokładnie ze współczynnikami, jak na przykład właśnie wódz orków z konkretnego terenu, czy druidzi z Pelagii, którą teraz akurat przeglądamy, czyli takiej yy, wioski nadmorskiej. Same lokacje są bardzo ciekawe. Każda z tych lokacji daje kilka co najmniej pomysłów na przygody. I są to bardzo różne przygody, począwszy od detektywistycznej, logicznych zagadek, kończąc na po prostu zwykłym chodzeniu po lochu i zabijaniu potworów. Także są to fajne lokacje, ciekawe. Tutaj na przykład w Pelagii trzeba rozszyfrować druidyczny język, więc dla kogoś, kto lubi zagadki związane z hasłami, z kodami, to to może być bardzo ciekawa lokacja. Są tutaj lokacje, które na pierwszy rzut oka z kolei nie wnoszą do fabuły nic. I to też jest dla mnie zaskoczenie i dlatego w pierwszych zdaniach mówiłem, że jest to trochę bardziej opis świata niż kampania. No bo gdyby to była kampania, no to każda lokacja byłaby dostosowana do samej kampanii. No a tu nie jest. Są lokacje, które, które nie ma po prostu nic. Są po prostu ciekawa lokacja i tyle. Wrzuć ją graczom, ale nie ma żadnego kluczowego gracza, żadnego kluczowego przedmiotu, który na kampanię miałby wpływ. Jest to dla mnie trochę dziwne. Yy... Co jeszcze o niej mogę powiedzieć? To tylko wspomnę jeszcze kilka informacji na sam koniec. Wąd. Wąd to jest ta właśnie finałowa lokacja, ten zamek głównego złego, który jest najbardziej rozbudowaną, dlatego że tutaj jest sama, cała, cała forteca, bardziej szczegółowo opisane pomieszczenia i pokoje y, konkretnych osób. B N-ów w samym Wądzie jest od groma. Y, jest leże y, Merigal, jednego z demonów, a może nie demonów, to taka ciekawa informacja, tutaj jest bardzo ciekawy bohater niezależny, którego fajnie jest wprowadzić na początku, żeby gracze od początku mieli z nim kontakt. Jest Mogarium Zytery, Mog to akurat jest taka, taki płyn, z którego się tworzy demony. Także jest to bardzo rozbudowana lokacja z całą masą rzeczy do zrobienia i z opisanym tym właśnie to, co jest tutaj podane jako The Final Showdown, czyli końcówka, końcówka naszej kampanii. Z masą rzeczy, które są uzależnione od działań graczy. Bo tak właśnie jest skonstruowana ta kampania. Nie ma jednej głównej linii fabularnej, ale na przykład jeden z demonów ma swój cel. I jeśli gracze nie zrobią, jeśli nikt nie zrobi czegoś, żeby ten cel powstrzymać, to on ten cel po prostu zrobi. Nie będzie to uzależnione od jakichś rzutów kością, ani niczym ta-, niczego takiego. Więc w tym Final Showdown, jak w niektórych grach komputerowych, mistrz gry będzie musiał sobie przygotować, co gracze zrobili, czego nie zrobili i odpowiednio zmodyfikować do tego świat.
Ostatni rozdział podręcznika to Aftermath, czyli konsekwencje działań graczy, czyli już ten ekrany końcowe, prawda? To, co zrobili gracze i jaki ma to wpływ na yy, resztę, na cały świat, na zakazane ziemię. I sądzę, że po tak długiej, bo to może być naprawdę długa kampania, jeśli gracze się w nią wciągną, to podejrzewam, że już wtedy będą mieli i twierdze, i popleczników, i możliwe, że nawet małe oddziały wojska po swojej stronie. No to rzeczywiście ten, to zakończenie kampanii może mieć kolosalny wpływ na to, co gracze ugrali. Sam koniec podręcznika to tylko yy, pomoce, czyli te legendy, które były wcześniej wpisane w tekst, tutaj są przygotowane jako takie wycinanki do, do podania graczom. Oczywiście w języku angielskim, jak cały podręcznik, więc jeśli ktoś chce dawać u nas, to pewnie musiałby sobie przetłumaczyć. Także to jest yy, podręcznik opisujący świat razem z kampanią do systemu Forbidden Lands Raven's Purge. Jak dla mnie yy, kampania, ciężko mi jest ją bardzo ocenić. Z tego powodu, że, że nie jest tradycyjną kampanią, nie mam za dużo porównania do innych, nie miałem zbyt dużego kontaktu z kampaniami skonstruowanymi w ten sposób. Yy, jako podręcznik opisujący świat jest dobry, jest naprawdę dobry. Jako kampania daje od groma ciekawych pomysłów, ale gracze muszą być aktywni, gracze muszą chcieć grać w ten sandbox, gracze muszą chce-, chcieć badać te tereny, bo jeśli trafi ci się drużyna bardziej pasywnych graczy, która y, oczekuje jakiejś fabuły, oczekuje jakiegoś scenariusza, w który będą grać, to boję się, że Raven's Purge nie wypali. Że może nie wypalić bardzo, że, że gra w to dla nich będzie serią niezwiązanych ze sobą lochów czy lokacji, które po zbadaniu może, mogą dać jakiś magiczny przedmiot albo mogą go nie dać. Jeśli gracze się jednak wciągną w wydarzenia tego świata i spróbują stanąć po czyjejś stronie albo wręcz wszystkich wykiwać i być samemu sobie swoimi graczami, to wydaje mi się, że mogą się bawić absolutnie rewelacyjnie. Yy, Jak bym ocenił ten podręcznik? No tutaj długo się zastanawiałem nad tym i yy, sądzę, że ja bym go ocenił na cztery. To jest czwórka solidna w skali do sześciu, nazwijmy go takiej szkolnej. Yy, solidna czwórka dlatego, że yy, nie zadziała dla wszystkich drużyn. Nie zadziała dla wszystkich drużyn, nie jest to kampania uniwersalna absolutnie i dlatego, że jest troszeczkę niespójny. Znowu, są tu lokacje, które wydają mi się wlepione na siłę i są też troszeczkę słabsze lokacje, bo niektóre są takie, takie nudnawe. Gracze do niej dotrą, posiedzą, pojadą sobie i nawet możliwe, że jej nie zapamiętają. Summa summarum, jest dobra kampania i przy fajnej drużynie może być świetna, ale przez te słabości mm, ocena z mojej strony zostaje na cztery. Dziękuję bardzo.